Halo, halo, nie słychać, bo jeszcze nic nie powiedziałem. Bo w sumie zaczynamy za 6 minut dopiero. O, mam nadzieję, że mikrofon działa. Powinien. No dobra, to my będziemy zaczynać, ponieważ musimy zabić określoną liczbę szlamów. W ogóle słychać mnie na Discordzie? Manafi?
Super, no to mordujemy szlamy, żeby zespałnić króla szlamów. Jak się pojawi trochę więcej ludzi, to wtedy wyjaśnię, co się zmieniło od ostatniego czasu na serwerze. A pewni gracze zmusili mnie do wprowadzania paru zmian. A mianowicie pan haker. Ciekawe, czy nam się uda w ogóle dobić do tej liczby szlamów, żeby zespawnić króla. Tym razem wszystkie zasługi za morderstwa są Manofiemu przypisywane, a nie mnie, jak ostatnio.
O jest, król szlam przyszedł. Płoń! O, wlazł do domku. Ojej, ale gwałci. <laughs> Nie wiedziałem, że aż tak agresywnie się teleportuje. Jednak z nim to nie przelewki. O! Czemu jakiś dom nazywa się pralnia? Zapomniałem, dlaczego ja nazwałem jakiś dom pralnia. Chyba cię nie lubi ten król szlamów. O, teraz mnie nie lubi. Rozmawiam z pielęgniarką. Auć. A nie umie zejść ze stolika. <laughs> Tak samo jak te biedne małe zwierzątka. Teraz Emma jeszcze żyje? A jest u tego. U pana strzelca. Król szlam zginął. A ja nie mam miejsca w ekwipunku, żeby podnieść z niego rzeczy. To co tam wypadło? No i skończył się event na szlamy przy okazji.
No, teksty na nagrobkach są po angielsku. Jakoś to trzeba było rozwiązać na serwerach. Nie, nie gramy na ekspercie jeszcze. Może jak się trochę rozgrzejemy, to za kolejnym razem będziemy grać na ekspercie. Zobaczmy, co tu trzeba porobić, poustawiać. A no tak, drużyna. Drużyna daje nam to, że widzimy się na mapie. Tylko jeden wypad. <laughs> To co robimy, Manafi? Kopiemy, czy co robimy? Nie można psuć domków. Zablokowałem psucie spawnów. Ja słyszę jakąś gwiazdkę. To jest domek, tylko się nie wyświetla jako domek. Bo to jest spawn. Tylko szef może tutaj wprowadzać zmiany. A szefem tu jestem ja. Okej. Czyli będą mikstury. A może chcesz jojo z tego, z demonitu? Pewnie masz już.
Do kilofa jest potrzebny ten? Łuski z pożeracza? Najwidoczniej tak. To masz jojo. A ja sobie zrobię wędkę. <laughs> Łuk niekoniecznie. Nic więcej nie potrzebuję na razie z demonitu. Chyba demonit wypada też z robala. Chciałem ustawić na tym świecie odnawianie zasobów, ale jakoś mi nie poszło. Automatyczne odnawianie zasobów mi nie działało. Może w przyszłych edycjach Terrarii, na przykład Terraria na ekspercie. <laughs> Dawaj pnącze. Przyda się. A jakie mikstury będziesz robił, albo jakich składników potrzebujesz, Monafi? Możesz wbić koksu. Adres jest w opisie i powinien działać. A pod ziemią nie znajdę tych bloomów. No, pewnie trzeba poczekać na dzień.
Wersja jest najnowsza na Steamie obecna. To nie wiem, która to jest. 1, 3, 5, 6 chyba. Wysoko zaszedłeś. Mikstura grawitacji? Coś tu wydaje nieprzyjemne odgłosy i nie jestem pewien co. I chyba się nie przekonam. A, to była salamandra. Patrzyłem ten świat w edytorze map, żeby go przywrócić po ostatniej przygodzie z dynamitem i chyba ten świat nie jest bogaty w latające wyspy, więc może być trudno coś znaleźć. Snow jest po prawej. Nie powiem, że na wschodzie, bo tu jest odwrotnie w Terrarii i ludzie będą się gubić. Tylko jest zmieszany z Corruption.
Wow! Całe szczęście, że ten kamień był wysoko. Bo mogło być groźnie. Znalazłem hak, więc jeżeli interesuje cię hak wspinaczkowy tak zwany, to mogę go dostarczyć za niedługo. Do naszej wioski. Nawet ci zrobię ten hak wspinaczkowy i przyniosę. Chyba że gdzieś latasz. A przy okazji zajrzę nad ocean, czy nie ma wędkarza.
Halo?
No cześć.
To sobie zaraz biją.
Manafi wbił, to i ty powinieneś móc. Myślałem, że wyłączyłem tę zasadę w routerze, ale najwidoczniej nie.
<clears throat> Można w routerze, bo ty masz też z tego, z UPC, tak?
Tak. Tak.
Można włączyć DMZ, Demilitarized Zone, że nic nie będzie robił.
<clears throat>
No, goblin. Podobno tam, gdzie goblińscy zwiadowcy się spawnują, tam też i Slime King może. Jest i drugi goblin.
Mhm. A jak dużo trzeba tych slime'ów ubić, żeby się Slime King pojawił?
No on się pojawia losowo tam właśnie, gdzie mogą się pojawić gobliny, czyli w centrum mapy nie może się pojawić normalnie King Slime, tylko podczas deszczu slime'ów mogą się pojawić. Może się pojawić na środku mapy King Slime.
Aha.
I wtedy właśnie on wymaga jakiejś tam liczby zabitych. Za pierwszym razem nie wiem ile, ale więcej. Chyba 300, ale nie jestem pewien. A za drugim razem już mniej, tam 150 czy coś takiego. A normalnie to on się spawnuje zamiast slime'a. Slime ma losową szansę, że się zespawni ten King Slime. Mam dla ciebie grappling hook.
A gdzie jesteś?
Jestem tutaj. To wy wyjdźcie na zewnątrz domu, a ja rzucę z dachu. Kto pierwszy złapie, ten ma grappling hook. <laughs>
Mapa mi się zresetowała.
Straszne.
No nie mam żadnej mapy. Widzę ciemność.
<laughs> Banafi, nie chcesz grappling hooka? Haka wspinaczkowego? Okej.
Na razie nie. Jej, hak spinaczkowy.
Siema Max D.
Zapomniałem, już się go użyła.
I no, to dużo ułatwi sprawę. Mój ekwipunek.
Tutaj są postacie po stronie serwera, więc
Ksagrot, dobry wieczór.
będziesz miał swój ekwipunek na swojej postaci, jak się wylogujesz, ale na tym serwerze będzie osobny ekwipunek.
Malarz. Mam tu już swój domek.
Nie masz.
Bombardier. Ten jest pusty?
Nie wiem, czy to na górze. Chyba jest pusty.
<clears throat> To możesz mi dać? Max, mamy... A nie, <laughs> to tak pewnie nie słyszy. Mamy Discord.
Chyba słyszy ze streama. I jak ci go nazwać, ten domek?
7 po prostu. Gdzie wiadomo, o co chodzi. Jej! Cave.
A jeszcze pewnie muszę ci ten dać jakoś
<clears throat>
House Alone. A muszę jeszcze nazwę. House Alone.
O, teleporting charm. Magiczne lusterko.
Punio
Wezmę sobie.
Cave. Skrzynki po środku są zabezpieczone. Możesz brać, akurat ty.
<clears throat>
<laughs>
Okej, dzięks.
Ale nie wszyscy mogą.
Typowa buda w Terrarii Block. Tak Sagrot pisze. To taka moda w tym świecie.
Jej! Możesz budować w swoim domku.
Jej, dzięki. Chciałem dobudować tutaj ścianę, ale serwer mi zabronił i nic się nie zrobiło.
To daj mi ścianę. A zużyło ci te ściany, bo w sumie nie wiem, jak to działa dokładnie.
Chyba zużyło. Nie widzę ich nigdzie, więc chyba zużyło.
To trochę niedobrze.
<clears throat> Miedziany topór. Dobra, muszę oczyścić ekwipunek.
To sprawdź, czy możesz wstawiać w domku, bo nie wiem w sumie.
No zaraz zrobię sobie jakiegoś chesta. A to na dole trzeba zrobić chesta.
To mogłeś hakera zabrać. <laughs>
<clears throat>
O, to jest jakiś dziwny chest. Z niego można brać tylko jednorazowo. <laughs> Akurat bawiłem się pluginami i... No cóż, zostało mu tak.
Możesz <clears throat> na czacie podesłać temu Maxowi link do Discorda? Jakby co, Discord ma też
Role, wiem.
ma opcję web, więc nawet nie trzeba go instalować.
A, o to chodzi.
Wystarczy tylko sobie kliknąć i się wbija.
Teraz jak to się robiło? A jest, jak na streamie jestem, to jest ukryty. I nie widać go w Discordzie. Gloper dołączył. No okej, to parę osób już dołączyło, to może powiem, co się zmieniło. Tutaj na parterze jest domek, do którego nie mogą potwory wchodzić. Więc spawn jest bezpieczny w miarę. Nie wiem, czy mogą strzelać do niego. Chyba mogą. Druga rzecz, co się zmieniło. Zwiększyłem limit, bo ostatnio graliśmy blisko limitu maksymalnego.
Heman, Heil! Guten Abend, Sir Heman.
Ale zobaczę, czy serwer może whisperować, ale to nie wiem, czy przekopiuję z tego, z Terrarii.
Już to czaruję.
Chyba nie ma Whispera serwer.
Na razie próbuję się tutaj ogarnąć z rzeczami. Stałem mój domek. Mogę teraz powrzucać do niego wszystkie moje krapy.
O, możesz stawiać skrzynki, tak?
Tak, więc działa. Jest fajnie.
A piszę ci, że wchodzę do twojego domu? Nie, piszę, że wchodzę do mojego domu akurat. Bo ja go utworzyłem. Za każdym razem, jak ktoś wchodzi do jakiegoś domu, to ja to widzę.
No to słabo.